Witam w kolejnym odcinku. Dziś pożegnamy Ezia, AssassinsCreed Embers z dubbingiem fanowskim. Zobaczymy, jak to wyszło kanałowi Nieznane Historie. Zostawcie im łapkę, jak się będzie podobać. Linka macie w opisie, jakby chcecie sobie sami obejrzeć koniec Ezia. No i co? Zaczynamy. O, się jaram! O Boże. To są jakieś samuraje? Ty, jakieś samuraje. What the fuck? Assassin's Creed Embers. Jest Ezio, nasz kochany.
Si.
Zabieram Marcello do miasta.
Aby zobaczyć sztukę Machiavelli.
Ezio, jego wystawa była 3 tygodnie temu.
Przegapiłem to.
Odwiedzimy twoją siostrę. Przypilnuj Flawię, dobrze?
Jest Sofia, jakby ktoś nie wiedział.
Si. Dobrze.
Za niedługo wrócimy. Ciao, amore mio.
A più tarde. Bądź ostrożna.
Ten dubbing jest spoko. Flavia? To jest syn albo jego córka? No, zmęczony już życiem chyba. Czyli córka.
Flavia, tesoro, nie chowaj się.
Oho, ktoś tam idzie. No i zniknął.
Ezio sobie winiarnię prowadzi. <gasps> O fuck.
Zostaw ją!
Spokojnie, tato.
Assassin. A to jest ta z gry Assassin's Creed China.
Idź do środka, Flavia.
Z gry 2D. Chyba. Tak wygląda.
Nie wiem, co mogę rzec. Przykro mi, ale nie chcę być tego częścią.
Chcę zrozumieć,
Ale zrozumieć co?
jak przewodzić, aby odbudować pokój.
Nie, z tym już skończyłem. Finito. Powinnaś odejść.
Ezio odbyła długą podróż. Shaoyun. Dobrze to wymawiam? Zostaniesz na kolację?
Grazie.
Dobrze, mamy wolny pokój. Możesz zostać na kilka nocy.
Ezio chyba chory na coś.
W porządku?
Nie mogę zapomnieć o swojej przeszłości. Wszedłem w to życie tak późno, Sofio. Wiedząc, że nie będę mieć tyle czasu, aby móc wszystko zrobić. Teraz się boję, że nie będę mieć możliwości czegokolwiek naprawić. Jun!
Się Jun nazywał, no.
Xiao Yun! Wynoś się!
To wiatr! Otworzył drzwi.
Fuori!
To jest jego gabinet, nie można tu wchodzić.
Wybacz. Nie wiedziałam.
Owszem, a teraz powinnaś odejść.
Mam na imię EzioAuditore. Kiedy byłem młody, miałem wolność, ale jej nie dostrzegałem. Miałem czas, ale tego nie widziałem. I poznałem miłość, ale jej nie rozumiałem. Minie 40 długich lat, zanim zrozumiem znaczenie wszystkich trzech. Chcę zrozumieć, jak ty, aby pomóc mojemu ludowi.
Byłem asasinem przez długi czas, Jun. I wiedziałem, że w każdym momencie ktoś może po mnie przyjść. I po moją rodzinę też. Teraz widzisz. Dlatego muszę być ostrożny. Zazwyczaj zatrudniałem ludzi do pomocy w zemście lub zbieraniu winogron, ale... Entra. Przygotuję coś do jedzenia.
Okej, dał jej jeszcze jedną szansę. <gasps> Wenecja! Poznaję ten długi ten. Znaczy Florencja, Boże, co ja gadam.
Byłem szczęściarzem, gdyby to potrwało jeszcze 3 miesiące. Tędy. Chcę ci coś pokazać.
Czujnie czegoś wypatruję.
Przyjemnie, prawda? Piena di vita. Połowa mojej rodziny została zamordowana na tym placu 45 lat temu. Ale teraz, widząc tę pełnię życia, czuję zadowolenie i satysfakcję, że tyle bólu poszło w niepamięć.
Życie asasyna to ból, Jun. Doznajesz go, zadajesz go i patrzysz na niego z nadzieją, że z czasem zniknie. Straszna ironia. Ale tak jest. No dobrze. Pora wrócić do domu.
Ach, Florencja. No, tam był trzymany w więzieniu, jego rodzina cała. Oho. O kurwa. Ajajaj. No mocniej go jebnij. Pięknie.
Jun, andiamo! Szybko!
Molto bene.
Marzeniem mojego mentora było poznanie ciebie. Opuściliśmy Chiny razem, w tajemnicy, ale ci ludzie dopadli go w Wenecji.
Kim oni są?
Słudzy cesarza Cha Jin. Urodziłam się jako jego nałożnica. Mój mentor mnie uwolnił, gdy byłam młoda. Wróciliśmy tam, żeby uratować więcej dziewcząt, ale
A.
cesarz to zły człowiek. Woli Lin Chi od ścięcia.
Ling Chi.
Powolny proces. Tysiące nacięć. Potem śmierć.
Spakuj torby. Musisz pojechać do Machiavelli na noc.
Co się stało?
Nieporozumienie.
Daj mi chwilę.
Machiavelliego też zobaczymy? Chyba nie.
Pa, pa.
Kiedy walczyłem z Borgiami, prowadziła mnie zemsta. Moim pierwszym impulsem było mierzyć w głowę. Jednakże z czasem nauczyłem się, że ludzie podążają z tymi, którzy budzą strach, a nie miłość. Zabicie Rodrigo i Cesare niczego by nie dowiodło, bo historia mogłaby się powtórzyć. Spędziłem wiele lat na nauczaniu kobiet i mężczyzn, aby myśleli i działali za siebie. Najpierw w Rzymie, potem w Konstantynopolu. Miłość utrzymuje nasz zakon w jedności. Miłość do ludzi, narodów, świata. Walczcie i zachowajcie to, co budzi nadzieję, a odzyskacie swój lud.
To zajmie dużo czasu. Bardzo dużo.
Jeśli dobrze to zrobisz, si. Teraz odpocznij.
No i Ezio miał porzucić życie asasina, a życie asasina przyszło do niego. Ajajajajaj. Oho. What the fuck? Co to kurwa jest? O jebana. Dobrze, Ezio. O, znamy ten trik. Takiem. No nie, ten zaraz znowu wystrzeli z armaty. O! Ała. Dawaj, Jun. Pięknie. A, ale blisko.
Ezio, ty się oszczędzaj trochę. Uuu. Ała. O, fuck. Ezio? Halo? Dobra, żyję. O Jezus.
Długa droga do domu, co?
Wiele do zobaczenia po drodze. Dziękuję, mistrzu.
Proszę. Może ci się przydać pewnego dnia. Nie. Tylko wtedy, kiedy zgubisz drogę. Powinnaś iść.
No to kto? O Jezu, Ezio, co ci jest?
Wrócimy po zmroku.
Listy. Do kogoś napisał jakieś.
Powinieneś zostać w domu.
Jestem w domu.
No, w końcu. W tylu latach we Florencji.
Będziemy w pobliżu.
A ty kto?
Al diavolo! Nie znoszę tego miasta. Chciałbym być w Rzymie. Słyszałem, że tamte kobiety są jak słodkie porzeczki w winie, wiesz? Nie tak jak tu, we Florencji. Tfu.
To nie Florencja jest twoim problemem.
Prego? Odwagi starcze.
Kim ty jesteś?
Odpocznij sobie, he?
Nie wiem, kto to był. Nie kojarzę takiego typa. Co się dzieje?
Kiedy byłem młody, miałem wolność, ale jej nie dostrzegałem.
O nie!
Miałem czas, ale tego nie wiedziałem. I poznałem miłość, ale jej nie rozumiałem. Musiało minąć wiele dekad, żebym poznał znaczenie wszystkich trzech. Teraz, u zmierzchu mojego życia, to zrozumienie przeszło w zadowolenie. Miłość, wolność i czas. Kiedyś tak zbędne, teraz mnie napędzają. A miłość szczególnie, mio caro. Dla ciebie, naszych dzieci, naszych braci i sióstr i dla wielkiego, wspaniałego świata, który dał nam życie i trzyma w niepewności. Bezkresne umiłowanie, moja Sofio, na zawsze twój, EzioAuditore.
No fuck. Nie. O Boże, się popłakałem. No i to był koniec Ezia. Ech, jedyne, co jest pocieszające, że chociaż umarł we Florencji. W mieście, w którym się urodził. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawiajcie łapki w górę, wbijajcie do nieznanych historii, zostawić im też łapki w górę i suba. I widzimy się w kolejnych seriach na kanale. Pa, pa.